Zabiłem wszystkie smoki.
Naprawdę? A więc znowu zapłonęła dla nas iskierka nadziei. Teraz musimy tylko uderzyć w samo serce zła. Jeśli udało ci się tego dokonać, zwycięstwo będzie nasze.
Kto? Ja?
Naturalnie, a kto inny?
Coś nowego?
Sytuacja nadal jest bardzo poważna. Cała nadzieja w Innosie.
Niech Innos cię prowadzi.
Hej! Chcę zgłębiać piąty krąg magii.
Wkrocz zatem do piątego kręgu. Poznasz magię potężniejszą niż wszystko, czego do tej pory doświadczyłeś. Używaj tej mocy w rozważny sposób, bracie. Albowiem mrok wciąż jeszcze posiada ogromną moc, tak samo jak twoi wrogowie. Nie mogę ci towarzyszyć w twojej podróży do szóstego, najwyższego kręgu magii. Kiedy nadejdzie właściwy czas, wprowadzi cię do niego sam Pyrokar.
Pokaż mi swoje towary. Hej, ty! Dowiedziałeś się czegoś nowego?
Nie jestem do końca pewien, ale wygląda na to, że aktualnie materia rozdzielająca dwa demony mogą.
Jakie problemy? Wszystkie smoki zostały pokonane.
To dobra wiadomość, ale nasze położenie nadal jest beznadziejne. Poszukiwacze nie zginęli wraz ze smokami. Wręcz przeciwnie. Słyszę, że w ciągu ostatnich dni ich liczba jeszcze się zwiększyła. Zabicie smoków z pewnością osłabiło przeciwnika, ale to wciąż za mało. Musimy uderzyć w samo serce zła.
Rozmawiałem ze smokami.
I czego się od nich dowiedziałeś?
Mówiły o potędze swojego pana, który ma mieszkać w dworze Irdorath.
Niech Innos ma nas w swojej opiece. A więc Czarna Świątynia odzyskała dawną potęgę i wysyła do naszego świata swoje sługi.
Co to za dwór Irdorath?
To wschodnia świątynia boga Beliara. W królestwie Myrtany były takie cztery, ale ta jest z nich wszystkich najbardziej przerażająca. Jakieś czterdzieści lat temu północna i zachodnia świątynia zostały zniszczone. Mężni rycerze biorący udział w tym przedsięwzięciu dopilnowali, by nie pozostał z nich kamień na kamieniu. Wtedy hordy nieprzyjaciela nie miały żadnych szans w starciu z zastępami bohaterskich wojowników i paladynów. Zniszczenie pozostałych dwóch miejsc sekty wydawało się tylko kwestią czasu. Zło mogło wreszcie ponieść ostateczną klęskę. Ale gdy upadła druga świątynia, pozostałe po prostu zniknęły.
Zniknęły. Całe świątynie, tak? Jasne.
Nie drwij ze mnie! Sytuacja jest poważna. Jeśli dwór Irdorath odzyskał swoją dawną potęgę, pokonanie nieprzyjaciela nie będzie takie proste. Najpierw trzeba go bowiem odnaleźć. Będzie to twoje następne i najtrudniejsze jak dotąd zadanie.
Zrobię co w mojej mocy. Chcę poznać ostatni krąg magii.
Twój czas jeszcze nie nadszedł. Krocz dalej po ścieżce, którą wyznaczył ci Innos, a kiedyś udzielę ci ostatniej lekcji.
Dowiedziałem się czegoś więcej o tych opętanych duszach.
Mów, bracie!
Znalazłem kolejny almanach.
Dobrze się spisałeś, ale obawiam się, że to jeszcze nie wszystkie. Szukaj dalej. Przyjmij od klasztoru ten dar. Pomoże ci on, gdy staniesz twarzą w twarz ze złem.
Co się stało z tą zaginioną księgą Xardasa?
Spodziewałem się, że o nią zapytasz, ale niewielki będziesz miał z niej pożytek. Księgę zamknięto magiczną pieczęcią. Zabrałem ją do naszych pracowni, ale mimo wielu prób nie udało się nam jej otworzyć. Ten przeklęty Xardas znowu z nas zadrwił.
Mogę zobaczyć tę księgę?
Naturalnie. Śmiem jednak wątpić, by powiodło ci się tam, gdzie zawiedli najznamienitsi mistrzowie tego klasztoru. Ale proszę, próbuj śmiało. Talamon nie będzie cię powstrzymywał.
Czy chciałbyś mi powiedzieć coś jeszcze?
Nie, bracie, nie teraz.
Mam dobre wieści. Przydrożne kapliczki zostały oczyszczone. Potęga Innosa pomogła paladynom raz na zawsze uporać się z tym problemem. Znowu możesz czcić Innosa datkami i modlitwą, bez strachu o swe bezpieczeństwo.
Jakieś wieści?
Nie w tej chwili. Idź proszę i zajmij się swoimi zadaniami. Masz jeszcze wiele do zrobienia.
Hej! Chwila! Potrzebuję paru rzeczy. Hej! Wyglądasz na zmęczonego.
Ech, to prawda, jestem kompletnie wycieńczony. Od tygodni męczę się nad pewną przeklętą mieszanką. I nic. Nie działa.
O jakiej miksturze właściwie mówisz?
Recepturę kupiłem od obwoźnego kupca. Jej treść jest wielce dziwaczna, a zarazem ciekawa. Nie mam pewności co do efektu działania mikstury, jednak ciekawość nie pozwala mi przerwać badań.
W czym problem?
Receptura mówi coś o smoczym jaju. Niestety nie mam tego składnika. Próbuję zastąpić go innym, jednak jak na razie z mizernym skutkiem. Jeśli udałoby ci się na nie natknąć, pomyśl o mnie.
Czego używasz zamiast smoczych jaj?
Wierz mi, nie chcesz wiedzieć.
Zobaczę, co się da zrobić.
<laughs> Spokojnie, tylko żartowałem. Wątpię, by udało ci się znaleźć jajo smoka.
Skąd ta pewność? Proszę, mam dla ciebie jajo smoka.
Raczysz sobie żartować. Jest prawdziwe. Skąd je masz? Jak je znalazłeś?
Wolałbym zachować to dla siebie.
Jak uważasz? Co za nie chcesz?
Daj mi trochę mikstury, kiedy będzie gotowa.
W porządku. Ale pamiętaj, co ci powiedziałem. Nie wiem, jaki będzie rezultat tego eksperymentu. Przyjdź później, kiedy skończę.
Nie wolno ci iść dalej. Zawróć.
Pyrokar mówi, że mogę przestudiować księgę Xardasa.
Tak mówi. W takim razie możesz wejść. Księga, której szukasz, znajduje się na ławie alchemika.
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Nie mów.
Dokładnie to samo powiedziałem.
To rzeczywiście prawda.
Trzeba uważać na to, co się
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Hej!
Krążą ostatnio różne plotki.
O tym było wiadomo od dawna. Hej, ty!
Wszystko jest możliwe. Z tego wyniknie tylko jeszcze więcej kłopotów.
No popatrz, już mi lepiej.
Poczekajmy, co z tego wyniknie.
Przecież wiadomo od dawna.
Z tego wyniknie tylko jeszcze więcej kłopotów. Poczekajmy, co z tego wyniknie.
To rzeczywiście prawda. Hej, ty!
Poczekajmy, co z tego wyniknie.
Niech Innos cię prowadzi.
W zupełności się z tobą zgadzam.
To przecież tylko pogłoski.
Jak ci się podoba życie w klasztorze?
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Ja tu chyba zwariuję. Ale dzięki za pomoc.
To przecież oczywiste.
Milten rzeczywiście znalazł tu dla mnie miejsce.
To rzeczywiście
Ale z dwojga złego wolę robić, co mi każą, niż przymierać głodem.
No i tak.
Nic ci nie będzie.
Solidny pokład pod nogami. Oto czego mi trzeba.
Biedakowi można tylko współczuć.
Mnie mówili co innego. Hej, ty!
Powinien być mądrzejszy.
Coś nowego.
Sytuacja nadal jest ba-
Nie wiem.
Powinien być mądrzejszy.
No popatrz, już mi lepiej.
Biedakowi można tylko współczuć.
Można to zrobić.
Gdzie jest Xardas?
Zniknął gdzieś, ale zostawił na straży swoje demony. Chyba nie chce, żeby ktoś włóczył się po wieży pod jego nieobecność.
Dokąd się udał?
Tego nie powiedział. Kazał tylko przekazać ci ten list. Przepraszam. Przeczytałem go.
I co?
I nic. Nie zrozumiałem ani słowa. Jedno jest pewne. Zbyt prędko go nie zobaczymy. Myślę, że zrobiło się tu dla niego za gorąco i postanowił dać nogę.
Nie wygląda.
Ach.
Ksarak Bendardo. A, księga się otworzyła. W środku jest klucz i jakiś list.
To przecież nic nowego.
Hej!
Nigdy mi nie przyszło do głowy.
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Dokładnie to samo powiedziałem.